Cześć wszystkim! Dzisiaj to ja właśnie chciałam zrobić taki filmik, gdzie robię mój makijaż przed wyjściem z koleżanką. E, no bo długo już nowego filmiku nie wstawiłam i też wiem, że po polsku długo nie było. E, więc tak na szybko zrobię taki filmik. Mam nadzieję, że, że się spodoba Wam. Um, I musicie mi napisać w komentarzach, jakie filmiki chcecie zobaczyć, bo e, naprawdę to ja już nie mam pojęcia e, i by było super jakieś takie pomysły inne, um, to by było fajnie. Zawsze włosy muszę zawiązać, bo wszędzie idą. Ja nie lubię nakładać tak dużo makijażu, już chyba to widzicie po moich innych filmikach, um, ale no czasami lubię, ale dzisiaj to zrobimy taki więcej naturalny. Dzisiaj ja nie myślę, że ja potrzebuję tyle tego e, tinted moisturizer, jak to się mówi, balsam z jakimś, z cieniem, e, więc tylko używam korektor i potrzebuję nowy, bo ten już się kończy. Coś, co pewnie e, będziecie w szoku słyszeć, to jest, że ja tylko w Sephorze byłam może trzy cztery razy w moim całym life. E, ja w ogóle tam nie robię takiego shoppingu na makijaż. <laughs> Znaczy się, wchodzę z moimi koleżankami, ale ja sama coś chyba kupiłam z cztery razy. Muszę Was przeprosić, bo ja bardzo długo już nie wstawiam filmiki. Um, ja strasznie mam dużo szkoły teraz, bo jeszcze mam dwa lata i muszę zaplanować, co będę robiła um, po tym wszystkim. Dobra, no to po tym ja używam po prostu zwykły puder. Bardzo bym chciała też przyjechać do Polski i ciągle się pytam taty, kiedy się otwiera, ale jeszcze nic. Um, bo słyszałam, że wy jesteście zamknięci na razie. Tutaj chociaż mamy restauracje otwarte, ale nic takiego i mamy siłownię, nie wiem, jak tam u was jest. Następnie ja uwielbiam Hoola um, Benefit. <laughs> To jest um, po polsku bronzer. Um, nie wiem jak po polsku, ale um, to daję tak. O nie! O Boże! Nie wiem, co z tym będzie. Czekajcie.
Remember when I met you?
Trochę, o wiele za dużo. Chyba jakoś poprawiłam. Nie wiem, nie wiem w ogóle, jak to wygląda. Eee, <laughs> ale to jest taki leniwy trochę makijaż, bo um, w ogóle ja e, w dzisiejszym dniu nie noszę w ogóle makijażu. Może jak, jakoś jeden raz w tygodniu, nawet nie, nawet dwa razy w miesiącu. W miesiącu? Miesiącu. Okej, po tym to ja używam Tarte i ja używam uh, blush, um, róż, róż. Um, ja muszę się nauczyć mówić po polsku makijażem. Róż chyba się mówi. Ja uwielbiam róż. To jest mój... Ach, róż i um, highlighter, e, rozświetlacz chyba się mówi. Uwielbiam. Rozświetlacz, który jest mój ulubiony, to jest MAC na razie. Um, I to jest taki różowy jakby, jak e, idzie na twarz, to trochę takie różowe ma. I to jest cień um, Show Gold.
Exciting. Like everything was possible.
Nie jestem profesjonalna w tym, więc proszę nic <laughs> nie mówicie, bo ja po prostu tak kręcę, jak ja robię. Nie mówię, że to jest dobry sposób robienia. <laughs> Ale to jest dziwne, bo ja właśnie patrzę w telefon, jak ja to robię, a nie w lustro. <laughs> To zobaczymy, jak to wszystko będzie. Um, ulubiony na brwi to jest Anastasia Beverly Hills i ja używam blond, blond. Um, I po prostu, o Boże, to w telefonie to jest jakieś inne.
Nobody would come across our road.
To brwi już. Ja też używam z Anastasia Beverly Hills Brow Gel i to jest po prostu taki, e, nie ma koloru, ale ja go lubię, bo moje brwi później się nie, jak to się mówi, um, popsują. No dobra, i e, ostatnia to jest mascara.
Everything seemed so incredible, amazing, new. Come on, let's do this.
Patrzcie, jak jesteście blondynką, to taka jest różnica. Ja moich dolnych w ogóle nie mogę robić, bo one są takie, jak to się mówi, długie, że to wygląda tak głupio, więc ja tylko tak tutaj, o, mogę tak trochę. Później daję szminkę, nie szminkę, lip balm. Um, I później jak będę wychodzić, to dam lip gloss. No ale tak, to jest mój taki makijaż, nie makijaż look, <laughs> makeup, no makeup. E, I tak naprawdę to ja tak się codziennie nie maluję, ale czasami lubię. I tak to wygląda. Myślę, że y, ja na moją skórę Mniej podkładu to jest ładniej wygląda, jak, jakoś tak. Um, no i tak! I włosów nie robię, bo po co? <laughs> Bo jest COVID i e, kto mnie zobaczy? Tylko moja koleżanka. <laughs> I wy. <laughs>
I am free and I am ready for this journey with you.
Szalone włosy.
Cross the universe, through everything I thirst. I've been dreaming.
O nie, dlaczego to ja zawsze robię, bo nie patrzę w lustro. Super, super mi idzie. Super, Julka. No dobra, no to ja idę na kolację. Mam nadzieję, że um, dziewczyny albo chłopacy, ktokolwiek lubiliście ten filmik, jak ja się maluję. Proszę, proszę komentarze o e, pomysły nowe, jakie macie na inne filmiki albo coś takiego. E, na razie to COVID, ja dużo nie robię tak na zewnątrz, um, ale e, też bym chciała zrobić live'a z wami, ale tutaj to jest e, inny czas, nawet dziewięć godzin różnicy jest e, do tyłu, więc e, <laughs> akurat to bym musiała zrobić, jak wstanę o jakiejś ósmej albo dziewiątej rano, ale jakoś coś wykombinuję i um, zrobię, co będzie możliwe. No i jeszcze raz dziękuję i pa!